Siemaneczko. A co dziś zrobimy? Przesadzimy brugmansję variegata. O, tak, tak. Tak oto wygląda. Wariegatka, mam po dwa patyki. Chcę zobaczyć, czy już się ukorzeniło. Także idziemy chyba do tamtej szklarni, się przeniosę i tam zrobimy operation. Patrzcie, 11 październik, 22, patyki ciąłem i wkładałem. No jak dla mnie jedna z piękniejszych brugmansji, no liście ma po prostu piękne, bo kwiaty to ma tam pojedyncze. Niedawno podlewałem, bo jeszcze zobaczcie, takie poopadane są. No dobra, przetransportujemy się teraz do tamtej szklarni. Haha, i co? I tu jesteśmy! Nie było dawno filmu, nie? Rakieta mi się poleciało coś tutaj, patrzcie. Kurde. Nie wiem, skąd to się wzięło. Nawet nie widzę, żeby stąd, może stąd kopało, czy coś się zrobiło. Nie przepalałem ostatnio. Dobra, bierzemy się za robotę, także postawię telefonik na statyw. Tu półeczka właśnie się przyda do tego i zobaczymy, jak przez zimę puściły korzonki. Sam jestem ciekaw, wiecie? Dobra, postawimy sobie tu. O i patrzcie, kurde, o. Nawet dwie obok siebie można postawić, w sumie na desce. Będzie dobrze. Ale zdechlaczki, ale to jest właśnie od braku wody. Kurde, teraz pobrudziłem. Nie widzę robaków. Może jakieś malutkie, gdzie niegdzie, może by coś znalazł. Są jakieś dziady na innych troszeczkę takie czerwone pół. Ale ja to ważne, spokojnie. Muszę to, o, porozsadzać, cyku pyku. Dodajemy ziemi. Ziemia uniwersalna z Castoramy. Tym razem. Ciągamy dziady. Zobaczcie, przez zimę w szklarni z patyczków. To po podlaniu dzisiaj. No i teraz jakoś to rozłączyć, aby... O! Nie jest żaden problem to zrobić. One dadzą radę. Nawet jak poodpada trochę od korzeni. To jest brugmansja, uwierzcie. O, korzonki też są. Roślina hard. Ona się nie poddaje. Najlepsze jest to w brugmansji, że nie muszę pisać odmiany, nie? <laughs> Tej bynajmniej. No nie da się tutaj, kurde, pomylić z jakąś inną, no bo kurde, no ta ma liście takie piękne. Tu je zostawię, tu je podleję. Ale to potem zobaczycie. I powinny trochę wstać. Będą przymrozki, to może przepalę po prostu na noc. A nie, tutaj też są wyżej korzenie, dobra. Przepalę na noc i tutaj część zostawię raczej. I zacznę już trochę dbać o nie, bo jak były dwie, to strasznie wodę piły już, wiecie. Tamtej szklarni, bo tamtej szklarni jest dużo cieplej. Rozumiesz, nie? <laughs> No dobra. Przyspieszamy.
Zobaczcie, to są na dole, mało co tych korzeni jest, nie? Dlatego trzeba w sumie to uważać, żeby nie podpadało, od tych bynajmniej. Ale mówię, zaraz będę podlewał konkretnie. To już się powinno lepiej ukorzenić. I dopiero się pojawią za jakieś, nie wiem, 2-3 tygodnie, nie wcześniej. Rozsadzone! Nie dajemy, bynajmniej jak ktoś z Was na przykład rozsadza teraz, nie? Nie dajemy żadnych nawozów. Nic. Trzeba poczekać, aż po prostu się ukorzeni w tej ziemi, co jest. Ja przeważnie przesadzam do ziemi uniwersalnej, kwiatowej, czy to z briko, czy z mrówki, czy z Castoramy, jeden grom. Najlepsze jest to, że te ceny ziemi to tak dorąbali teraz. 20 zł najtańszy worek, ale 80 litrów, nie? Mówię, ja, koniec świata. Inne też potrójne mam, podwójne też zacznę teraz przesadzać, ale film się tylko na tym zakończy, jakiś tam z czasem pewnie nagram inny, wiadomo. Za niedługo zaczniemy kręcić coraz więcej, no bo idzie sezon, wiadomo. Poczekam aż obecnie, potem muszę zobaczyć, czy mam preparat na robaki, podlać, wróć, opryskać. Jak obecną liście, bo trochę po liściach polałem obu, bo gdzieniegdzie się ziemia wrąbała. No i tyle, no za 2-3 tygodnie powinny być gotowe. Jeszcze raz zaraz podleję, ładnie się odsączą, będzie miód malinka. Tyle na tą chwilę, nie będziemy przeciągać. Ileż można sadzić, powiedzcie, nie? Ciepło tutaj, ile stopni? 20 prawie. Godzina która? 13:48. Do następnego. Trzymajcie się. A stop! Zobaczcie, co tutaj przyniosłem. Potrójna czerwona. Przez 2 lata kwitła podwójnym kwiatem, a przed zimą zakwitła potrójnym. Był pan Pomrów. Jeśli macie na brugmansach takie o, to ślimaczek. Ślimaczek bezmuszlowy, dziadowski, ale ładna, ta to w ogóle robaków nie ma. Siedzi? Nie siedzi, ale widocznie gdzieś się chowa pod jakąś donicą i w nocy wyłazi. No i robi takie dziury, ale to nie ma co się przejmować, bo wiecie, że tu jest dopiero pierwszy odrost, to potem ruszy jak z kopyta i potem ślimaki już nie wchodzą, jak już jest dosyć wysoka roślina. Dobra, wy sobie oglądajcie, a ja bierę się też za to. Jeszcze raz, na razie.